Marta Żarnowska, witam serdecznie, a w studiu Radia Ziemi Wieluńskiej witamy również naszego gościa, prezesa Łęczyckiego Oddziału P T T K, pana Pawła Czarneckiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
szóstego siódmego lipca to weekend, w którym wszystkie drogi powinny prowadzić do Łęczycy. Taką nadzieję przynajmniej mają organizatorzy ogólnopolskiego przeglądu piosenki turystycznej pod taką dającą do myślenia nazwą Nocnik. Chcielibyśmy na początek dowiedzieć się czegoś więcej o tej imprezie.
Tak, już od ośmiu lat, każdy drugi weekend lipca jesteśmy organizatorami ogólnopolskiego przeglądu piosenki turystycznej pod taką dziwnie brzmiącą nazwą Nocnik. Skąd nazwa? Wiele, wiele osób pyta, dlaczego akurat taka nazwa przeglądu piosenki turystycznej, festiwalu piosenki turystycznej. Zawsze odpowiadamy, że no, bo taka też jest prawda i geneza powstania tego przeglądu. Kiedyś grupa łęczyckich turystów zrzeszonych w oddziale P T T K Ziemi Łęczyckiej w Łęczycy spotkała się z kilkoma gitarami na zamku. Zaczęliśmy grać i śpiewać i pomyśleliśmy, że fajnie byłoby, gdyby mury Łęczyckiego Zamku rozbrzmiewały piosenką turystyczną, dlatego że w Łęczycy są bardzo przyjaźni, sympatyczni ludzie, którzy lubią, potrafią i chcą śpiewać i chcą się bawić z reguły przy ognisku i, i z gitarą. I pomyśleliśmy, że fajnie byłoby zrobić taki przegląd piosenki turystycznej. Pomyśleliśmy, udało się zrobić pierwszy przegląd. Teraz mamy już ósmą edycję tego festiwalu. Festiwalu, który przyciąga co roku do Łęczycy, jak wspomniałem wcześniej, w każdy drugi weekend lipca, w tym roku będzie to szósty, siódmy, piątek, sobota, ściąga rzeszę turystów, miłośników piosenki turystycznej, miłośników dobrej zabawy i przyjaciół, którzy chcą razem przebywać z sobą, bawić się i śpiewać piosenkę turystyczną.
O tym przeglądzie robi się coraz bardziej głośno, nie tylko za sprawą ludzi, którzy pewnie przekazują sobie informacje o tym, że taka impreza istnieje, ale również medialnie coraz więcej można się na ten temat dowiedzieć. W tym roku również Radio Z W do tej imprezy się przyłącza, objęliśmy patronat medialny, ale nie tylko my, bo to sporo, sporo ludzi, którzy tak pewnie pomagają w tym, żeby o tym festiwalu było głośno w całej Polsce, bo rozmawialiśmy przed programem, że mieszkańców samej Łęczycy jest tam trochę, ale okazuje się, że przyjeżdżają nie tylko Polacy, ale również goście z zagranicy.
Tak, mieliśmy bardzo sympatycznych gości z Czech i z Niemiec w ubiegłym roku. Mam nadzieję, że w tym roku zaszczyci nas swoją obecnością jeden zespół z Czech, który już w ubiegłym roku deklarował się, że będzie. Muszą przyjechać. Przyjechali, zobaczyli, jak to jest. Powiedzieli, my tu przyjeżdżamy z całą grupą, z całą ekipą, będziemy u was śpiewać na zamku w Łęczycy. Ale tak, o nocniku jest głośno, myślę, w całej Polsce za sprawą różnego rodzaju przeglądów piosenki turystycznej. Można wspomnieć kilka, chociażby na Pomorską Bazunę, czy, czy Szklarską Porębę, czy, czy przegląd w Krakowie, czy Kropkę w Głuchołazach. Jesteśmy przyjacielami tych przeglądów. Wiele osób podróżuje Ma taki, taki nawet sposób sobie życia, że podróżuje od festiwalu do festiwalu. Łęczyca i Łęczycki Nocnik jest na mapie Polski jednym z takich miejsc, gdzie każdy turysta w drugi weekend zawsze przyjeżdża i odwiedza nas.
Mhm.
Tak, tak, coraz nocnik czy nocnikowi przyjaciele, ponieważ każdy, kto przyjeżdża do nas na, na ten, na ten przegląd, on zakochuje się w ludziach, dlatego że my spotykamy się po to, żeby się bawić. Bawimy się właśnie przy, przy przepięknej piosence turystycznej, przy, przy muzyce, przy piosence poetyckiej. To są ludzie, którzy przyjeżdżają z całymi rodzinami. Możemy zobaczyć, kiedy pod, pod sceną na Łęczyckim Zamku przyjeżdżają rodzice z dziećmi na karimatach w nocy, dzieci leżą, bo już są zmęczone, śpią, rodzice śpiewają, bawią się. To jest taki przegląd, który, który przyciąga rzeszę fantastycznych ludzi. Mnóstwo ludzi poznaje się również na tym przeglądzie i, i to, co najbardziej cenimy w tym wszystkim, że robi się jedna wielka turystyczna rodzina.
No właśnie, ja tak wrócę do samego, samej piosenki turystycznej, bo no, są tacy, którzy, którym ta piosenka turystyczna z różnych względów e, kojarzy się źle, ale myślę, że warto tutaj dodać, że ogólnopolski przegląd piosenki w Łęczycy to jest naprawdę wysoki poziom i co roku przyjeżdżają tam zespoły mm, i ludzie, którzy naprawdę potrafią śpiewać i myślę, że dlatego e, też przyciąga to coraz więcej e, osób zainteresowanych tym przeglądem.
Tak, sam przegląd trwa dwa dni. W tym roku w piątek będziemy rozpoczynać koncertem pod nazwą Wspomnień Czar, dlatego że zaprosiliśmy do tego koncertu gwiazdy, które u nas były przez siedem edycji laureatów poszczególnych zwycięzców poszczególnych edycji z każdego roku.
Mhm.
Plus, plus mamy jeszcze zaprzyjaźnionych przyjaciół, grupa Kofeina z Otwocka, cudowni faceci, którzy grają i śpiewają prze, przemiłe, przemiłe, przesympatyczne piosenki. Natomiast w sobotę rozpoczynamy od godziny dziesiątej już koncertem dla dzieci, Mini Nocnik. Mamy już piątą edycję, dlatego że zauważyliśmy po trzech latach, że, że to, to jest naprawdę fajna sprawa i przyciąga dużo ludzi i pomyśleliśmy, dlaczego nie zrobić tego dla dzieci, dlaczego dzieci nie wciągnąć w ten nurt piosenki turystycznej, zabawy, przyjaźni.
Mhm.
Zrobiliśmy pierwszy mini nocnik, tak to się nazywa. Okazało się, że no jest duże zapotrzebowanie wśród dzieci i młodzieży na tego typu imprezy i spędzanie wolnego czasu z gitarą i piosenką turystyczną. W tym roku mamy już piątą edycję i muszę tutaj się tak pochwalić, może to, to, to tak nieskromnie zabrzmi, ale ten mini nocnik przyciąga coraz większą rzeszę ludzi z całej Polski. Ja już w tej chwili mam zgłoszenia, mam z Koszalina, mam z Warszawy, mam z Kielc, mam zgłoszenia z Opola. Także ludzie z, zarówno wykonawcy indywidualni, jak i zespoły mniejsze, większe Mogą do nas przyjeżdżać, żeby się bawić. Bawimy się, dzieciaki rywalizują między sobą w trzech kategoriach wiekowych. Dzieci w wieku przedszkolnym, oni są najsympatyczniejsi, najzabawniejsi, na, na, najwspanialsi.
Najmniej się stresują, tak myślę.
Tak, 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 chyba, chyba dlatego. Rywalizują również dzieci w wieku szkolnym do, do szóstej klasy szkoły podstawowej i później młodzież już w wieku gimnazjalnym do szesnastego roku życia. Natomiast w sobotę siódmego od godziny szesnastej rozpoczynamy już taki koncert konkursowy dla dorosłych. On będzie trwał do dziewiętnastej godziny i od dziewiętnastej trzydzieści będzie nocny koncert gwiazd. W tym roku w nocnym koncercie gwiazd będzie występował między innymi Czerwony Tulipan, który jest przyjacielem nocnika. Czerwony Tulipan mm, dwa lata temu, kiedy organizowaliśmy szósty przegląd, obchodził dwudziestopięciolecie swojego istnienia. Przecudni ludzie. Nie wspomniałem, że przez pięć edycji ten nasz przegląd odbywał się na Łęczyckim Zamku, w murach Łęczyckiego Zamku, na dziedzińcu zamku.
Później się zmieniło, było bardziej ekscytująco, tak myślę. <laughs>
Tak, przenieśliśmy się na dwa lata do nieczynnego już zakładu karnego w Łęczycy. Zakład karny, który w grudniu dwa tysiące szóstego roku przestał funkcjonować w Łęczycy z różnych względów, ale to już to, to nie będziemy o tym rozmawiać.
Mm.
Natomiast mury tego więzienia, one kryją w sobie historię ponad sześćset lat, dlatego że jednym, jednym z elementów zabudowań jest najstarszy murowany budynek w Łęczycy, o czym, o, o, o czym bardzo mało Łęczycan i ludzi, którzy przyjedą do Łęczycy, wie.
Mm.
Powiem szczerze, że kiedy nocnik odbywał się w Łęczyckim Zakładzie Karnym, przyciągał bardzo dużo turystów, turystów, którzy chcieli również zamieszkać w, cena, w celach legendarnego więzienia. Więzienie było od tysiąc osiemsetnego roku przez ponad dwieście sześć lat miejsce odosobnione, niedostępne dla nikogo, no, za wyjątkiem oczywiście strażników więziennych, pracowników zakładu karnego, no i, i jak najbardziej skazanych. My to postanowiliśmy troszeczkę zmienić, pobudzić te mury do, do, do życia. Zrobiliśmy tam dwa, dwa przeglądy, ale w ubiegłym roku wróciliśmy już z powrotem na dziedziniec Zamku Królewskiego w Łęczycy. Przepiękny dziedziniec przepięknego zamku i tam też w tym roku będzie się ten festiwal odbywał.
Nadal będzie można skorzystać z takiego noclegu w celi więziennej?
W tym roku nie przewidujemy, nie przewidu-, nie, nie, może tak, może nie przewidywaliśmy noclegów, natomiast niewątpliwie każdy turysta, który przyjedzie do Łęczycy w drugi weekend, to więc szóstego siódmego lipca, będzie mógł zwiedzić to łęczyckie więzienie z naszymi przewodnikami, którzy wywodzą się z oddziału P T T K Ziemi Łęczyckiej w Łęczycy.
Mhm.
Przewodnicy będą oprowadzać po Łęczycy, po, po, po okolicy Łęczycy. Będziemy również robić wycieczki do Tumu.
Przypomnę tylko, że archikolegiata w Tumie obchodziła w ubiegłym roku osiemset pięćdziesięciolecie konsekracji. Wielka, wspaniała impreza. Także będziemy, będziemy oprowadzać po, po ciekawych miejscach, zabytkach ziemi łęczyckiej. Oczywiście w przerwie między koncertami. Będzie to zarówno w piątek przed koncertem, jak i w sobotę między koncertami dla dzieci, dla dorosłych i później przed koncertem gwiazd.
Dodajmy, że ci, którzy przybędą na przegląd, mają się gdzieś zatrzymać, bo jest wielkie miasteczko namiotowe i tam chyba główne noclegi.
Będą, będą, będą namioty, ale mamy również zabezpie- mamy zabezpieczone noclegi w warunkach turystycznych w jednych z łęczyckich szkół, także mamy, mamy halę sportową, dużo na, na ponad trzysta osób miejsca noclegowe. Mamy również dla bardziej wymagających turystów mamy również zarezerwowane miejsca w bursie szkolnej. Także każdy turysta, który przyjedzie i będzie chciał przez dwa dni bawić się w Łęczycy, na pewno będzie miał gdzie mieszkać, nie będzie musiał martwić się o to, że, że nie będzie, nie będzie miał co z sobą zrobić.
Wspomniał pan o tym, że coraz więcej osób przyjeżdża na ten festiwal. To ja myślę, że warto też dodać, że zgłoszenia do tego festiwalu cały czas trwają i teraz będziemy zachęcać mieszkańców ziemi wieluńskiej do tego, żeby być może też wzięli udział, bo przecież myślę, że takich osób, którzy z piosenką turystyczną mają coś wspólnego, grają na gitarze przy każdej możliwej okazji, no mogą się zaprezentować. Jest to do tego okazja. Zgłoszenia trwają zarówno do nocnika, jak i do mini nocnika.
Tak, jak najbardziej do zgłoszenia do nocnika, czyli dla zespołów i, i dla osób indywidualnych, którzy chcieliby wystąpić na nocnikowej scenie, scenie piosenki turystycznej. Zgłoszenia trwają do dwudziestego trzeciego czerwca. Natomiast do mini nocnika, czyli do tego konkursu do, do szesnastu lat możemy zgłaszać się do trzydziestego czerwca. Ja bardzo zachęcam do odwiedzenia naszej strony internetowej, dlatego że specjalnie na mm, potrzeby naszego przeglądu została stworzona strona w w w kropka nocnik kropka art kropka p l. Tam możemy dowiedzieć się o historii nocnika, tam również znajdziemy najświeższe informacje dotyczące zarówno noclegów, o których wspominaliśmy, konkursów, jak i, jak i całego, całego naszego przedsięwzięcia. Jest również galeria zdjęć, będzie można również obejrzeć zdjęcia z łęczyckiego więzienia, kiedy, kiedy właśnie odbywał się nocnik. Także bardzo gorąco zachęcam, jeszcze raz powtarzam, w w w kropka nocnik kropka art kropka p l. Tam dowiemy się wszystkiego o przeglądzie piosenki turystycznej, ósmym już przeglądzie piosenki turystycznej Nocnik w Łęczycy, który będzie odbywał się szóstego siódmego lipca.
Mhm. To jeszcze dopytam tylko na zachętę, jakie nagrody czekają na zwycięzców y, przeglądu.
Nagrody są bardzo atrakcyjne, dlatego że obok nagród rzeczowych mamy również nagrody pieniężne. Ja nie zdradzę, w jakiej wysokości są te nagrody, ale mogę powiedzieć, że od ośmiu, od siedmiu lat, teraz już ponad ósmy rok, pierwszą nagrodę funduje zawsze prezes Zarządu Głównego Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego.
Dlatego że przegląd organizowany jest przez, przez Łęczycki Oddział P T T K i jest to jedyny przegląd w Polsce, który organizowany jest przez brać turystyczną spod znaku P T T K.
Mhm.
To jest pierwsza nagroda, druga, druga nagroda również finansowa, to jest nagroda burmistrza miasta Łęczyca i trzecia nagroda starosty łęczyckiego. Oprócz tego mamy mnóstwo nagród rzeczowych, będą gitary, będą rowery, dlatego że w tym roku, rok dwa tysiące dwunasty jest rokiem turystyki rowerowej w Polskim Towarzystwie Turystyczno-Krajoznawczym. W związku z powyższym na pewno dla dzieci i dla dorosłych mamy mnóstwo, mnóstwo nagród i, i atrakcji i powiem szczerze, że jesteśmy festiwalem, gdzie, który cieszy się wśród piosenkarzy, wśród zespołów, który występuje, również dlatego, że mamy bardzo właśnie ciekawe nagrody. Zachęcam, zachęcam, trzeba przyjechać, trzeba spróbować swoich sił na nocnikowej scenie i wygrywać oczywiście nagrody.
Z tymi nagrodami wiele anegdot wiem, że się wiąże, ale o tym już więcej pewnie na stronie internetowej będą mogli Państwo przeczytać. Przypominamy, szóstego siódmego lipca, czyli drugi weekend. Zapraszamy do Łęczycy. Radio Z W oczywiście również tam będzie. Dziękuję pięknie za rozmowę. Przypomnę, przypomnę, że naszym gościem był pan Paweł Czarnecki, dyrektor przeglądu, a także prezes Łęczyckiego Oddziału P T T K.
Dziękuję uprzejmie. Dziękuję, do widzenia.